Cześć! W dzisiejszym filmie zrobimy przegląd produktów do budżetowania. Teraz na moim kanale filmy będą pojawiać się w każdą niedzielę, także zachęcam do subskrybowania, żeby być na bieżąco. Pierwszą rzeczą, którą używam do budżetowania, jest planer budżetowy. Jest on w odświeżonej wersji i różni się od poprzednika pierwszą stroną z miesiącem oraz dwunastoma wyzwaniami, które Wam za chwileczkę pokażę. I tutaj widzicie wypełniony mój planer na marzec, a od kwietnia będę pokazywała Wam, jak krok po kroku ustalić swój budżet miesięczny i niekoniecznie musicie używać do tego planera. Jednak jest to coś, co znacząco ułatwia i uprzyjemnia mi pracę nad budżetem. A teraz przejdę do wyzwań. Tak jak wspomniałam, mamy ich dwanaście i w ciągu całego roku możemy zebrać około dwunastu tysięcy. Ja obecnie pracuję nad trzema z nich. Jedną z ważniejszych rzeczy w metodzie kopertowej jest organizer właśnie z kopertami. Tak wygląda mój organizer uzupełniony na marzec. Jest to organizer z kolekcji Aesthetic, w którym wybieracie sami dziesięć kategorii. Ja zawsze używam ośmiu kategorii na wydatki, a dwie na oszczędności. Do organizera dołączonych jest dziesięć kart budżetu, tym razem w wersji laminowanej, czyli są wielokrotnego użytku. Od tego miesiąca zaczęłam budżetowanie metodą bezgotówkową i do tej pory jestem zadowolona. To są sztuczne pieniądze, których używam. W następnych filmach też pokażę Wam, jak można budżetować metodą bezgotówkową, która jest według mnie wygodniejsza, ponieważ nie trzeba wypłacać pieniędzy z banku. Jeszcze tylko Wam pokażę organizery z serii Color i różnią się one tym, że w środku mają pięć kart kategorii i pięć kart budżetu w formie graficznej. Nie są już tylko napisy na kopertach, ale jest cała grafika i do każdej kategorii jest dołączona koperta strunowa. I najprzyjemniejsza część, czyli wyzwania budżetowe, które pomagają w oszczędzaniu pieniędzy. Wyzwania od początku do końca są zrobione przeze mnie, zaczynając od projektu, a kończąc na laminowaniu. Naprawdę tych wyzwań jest sporo i na początek warto wybrać sobie dwa, trzy i systematycznie odkładać na nie pieniądze, niż po prostu kupić dziesięć i nie odkładać na żadne. Oprócz wyzwań są też zdrapki, które mówią, jaką kwotę możemy zebrać i zdrapując pole odkładamy daną kwotę. Na początku roku stworzyłam dwa wyzwania oszczędnościowe w organizerach i jest to miesięczne wyzwanie oszczędnościowe pięć tysięcy, w którym każdego miesiąca musimy odłożyć cztery kwoty i w ciągu roku uzbieramy pięć tysięcy. Drugim wyzwaniem jest wyzwanie dwa tysiące dwadzieścia cztery, w którym w każdym miesiącu odkładamy więcej, ale mniejszych kwot. I w tym wyzwaniu możemy odłożyć dwa tysiące dwadzieścia cztery złote. Kolejną formą oszczędzania są słoiki oszczędnościowe.
Jest w nich trzysta sześćdziesiąt pięć karteczek na każdy dzień z kwotą, którą należy odłożyć. I zazwyczaj są to małe kwoty, jak na przykład dwa złote. Tutaj rozwijamy u siebie nawyk codziennego oszczędzania. A teraz wspólnie wylosujemy kwotę ze słoika tysiąc złotych. Ten słoik przeznaczony jest dla dzieci i dla osób, które wolą oszczędzać mniejsze kwoty. I zobaczmy, co wylosuję. Tak jak mówiłam, są to naprawdę drobne kwoty i złotówka musi teraz wylądować w słoiku. I ostatnią już formą oszczędzania są takie większe wyzwania, które tworzę od czasu do czasu z okazji świąt. I tutaj przed nami są święta wielkanocne i stworzyłam na tą okazję wyzwanie wielkanocne szukanie jajek. Zabawa polega na tym, że codziennie przez dziesięć dni od trzydziestego pierwszego marca otwieramy jedno jajko, w którym kryje się rulonik z grafiką, którą trzeba odnaleźć na planszy i wykonać odpowiedni krok. I albo otwieramy prezent, albo odkładamy kwotę. I tak przykładowo wygląda prezent numer jeden, a tu jest koszyczek, do którego będziemy odkładać pieniądze. Takie wyzwania wymagają bardzo dużo pracy, dlatego są zawsze w wersji limitowanej. To już wszystko, co dzisiaj chciałam Wam pokazać i widzimy się w następnych filmach. Pa!